Cześć, z tej strony Agator.
I Marek Słoncelka. I w tym odcinku,
Obejrzymy komiks.
tak, daję dwa. Jest to moja subskrypcja, prenumerata, przepraszam, złe przyzwyczajenie, prenumerata z kolekcji komiksów Star Wars. Jest tutaj numer 26 i 25 i są to Wojny Klonów 6-7. Zapraszamy do stołu.
Zapraszamy do stołu.
Więc zobaczmy, co w tej przesyłce nas spotka. Mamy Wojny Klonów 7, Wojny Klonów 6. W drugim ujęciu przyjrzę się tym komiksom bliżej, więc przejdziemy do tych następnych ujęć. No tak, tu się zaczynają przygody już ciemnej, jasnej stronie mocy między drugim a trzecim epizodem Gwiezdnych Wojen. Nie znam tych postaci, powiem szczerze.
Ja tym bardziej, niestety. No ale zauważamy, że im dalej w tomy, tym bardziej mroczne są tła.
Zależy od
Jak przykładałam komiksy do siebie i patrzyłam z góry na nie, no to widać, że pierwsze 20 są na białym papierze, w sensie nie widać czarnego tła. A potem im dalej w las, tym właśnie takie ciemne.
Wiesz co, pierwsze 12 tomów komiksów opowiada o... Znaczy, było stworzone w latach 70. Czy tak jak wychodziły pierwsze filmy. I one, powiedzmy, że są bardziej takie bajkowe trochę. Tu rzeczywiście może trochę więcej mroku się wkrada, mogę się z tym zgodzić, nie?
No i widać, że to budują właśnie poprzez kolory, które dobierają do
Chociaż akurat tutaj powiedziałeś, sporo jest tego, chociaż nie wszędzie, ale jest tego sporo białego mimo wszystko.
scenerii.
No i dobra, to zobaczmy 20, kolejny, 25 chyba, się nie mylę. Nie, 6, to był 25. No zobaczmy kolejny komiks.
O, to już sceny chyba z filmu. Tak, to już sceny z Zemsty Sithów z trzeciego epizodu Gwiezdnych Wojen. Także to będzie koniec Wojen Klonów. Bardzo mi się nie podoba kreska, jaka została zastosowana w tym tomie. Jest brzydka po prostu. Aktorzy nie wyglądają jak w filmie. Naprawdę wyglądają źle.
Ojej.
A sam film nie był najlepszy, także... O, ale widzę też z perspektywy czegoś, czego wcześniej nie widziałem. Pojawiają się bohaterowie, których wcześniej nie... Znaczy w wcześniejszych częściach Wojen Klonów tych komiksów widziałem, natomiast nie widziałem ich w filmie. No, zobaczymy, co zostanie przedstawione. Nieznane. A, no tutaj prezentuje się akcja po tym, kiedy wykonany rozkaz 66. To może być nawet ciekawe. Trochę elficko ten koleś wygląda. O, Vader wpadający w szał, proszę. Dalej kreska mi się nie podoba. Jest inna, ale dalej mi się nie podoba. No ale czytam to dla fabuły, powiedzmy. Dobrze, to tyle w tomie 26. Wracamy do unboxingu. I wracamy po obejrzeniu komiksów, także przedstawiłem Wam ich zawartość i myślę, że to jest tyle. Do zobaczenia w kolejnym unboxingu.